Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem Łomża, ale troszkę inna, biała pszeniczna. Znaczy białe pszeniczne, bo tak się nazywa. <clears throat> Z dodatkiem skórki pomarańczowej i kolendry. Gdzież to są jakieś procenty? Oj, takim małym druczkiem, 5% alkoholu. Okej, co oni tu piszą? W roku 68 z dala od wielkomiejskiego zgiełku w browarze w Łomży uwarzono pierwsze piwo typu lager. Na bazie piwa <clears throat> pszenicznego, nuty kolendry i skórki pomarańczy powstało nowe, orzeźwiające Łomża Białe Pszeniczne. Jest ono pasteryzowane, 5% alkoholu. W składnikach jest woda, <clears throat> słód pszeniczny, słód jęczmienny, aromaty naturalne, chmiel, drożdże, kolendra, skórka pomarańczowa. Zmętnienie piwa i osad na dnie opakowania to naturalne cechy produktu. Ok, producent Van Pur SA. Wiecie co? Tak spojrzę. Może rzeczywiście <clears throat> jakiś osad jeszcze da się tutaj dodać. Trochę błotka. No, coś tam, coś tam. Bam. <clears throat> Piwo jasne, słomkowe. O, teraz to widać. Rzeczywiście tego osadu teraz naszło. Piana dosyć spora się utworzyła przy nalewaniu, teraz opadła już. Kapsel złoty z logiem browaru Łomża 68. O tak. No to przejdźmy do degustacji. <laughs> Bardzo przyjemny aromat gumy balonowej i myślę, że to jest ten aromat, który tu dali, bo nic poza nim nie czuć. Może odrobinę słodowości, ale to wszystko. Ale naprawdę jest przyjemny, zachęcający, że tak powiem. Dobrze, to spróbujmy. Wasze zdrowie. No tak.
Aromat jest przyjemny, zachęcający, natomiast jeśli chodzi o smak, jest on słodowy, <clears throat> owszem, ale już tej skórki pomarańczowej <clears throat> czy kolendry to tutaj ciężko szukać. <clears throat> Naturalnych, że tak powiem, od drożdżowych smaków też tak trochę mało. Czyli rzeczywiście jest ziarnistość pszenicy, fajne odczucia, fajne <clears throat> nasycenie, ale już tych smaków tak nie ma za dużo. Jest taka fajna kwaskowość, jest to odświeżające piwo, przyjemne w odbiorze, sesyjne nawet można by powiedzieć, pomijając 5% alkoholu. <clears throat> Natomiast no już tej gumy balonowej w smaku jest mało, chyba że retronosowo trochę ten zapach jeszcze podbija. Skórka pomarańczowa wybitnie mało i to samo jest z kolendrą. No i takich naturalnych, pszenicznych smaków też jest mało. <clears throat> Wiecie co, no można spróbować. Można spróbować, ładnie słodzone w ciepłe dni na pewno będzie przyjemne. Całą tutaj <clears throat> no pierwsze skrzypce gra na pewno aromat. Smak to już jest trochę gorzej. To już nie jest wybitne pszeniczne piwo. Ale pijalne. <clears throat> Może to moje jest akurat takie jakieś nie tego. Może macie lepsze odczucia z degustacji. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Moje ma jeszcze pół roku terminu, że nie powinno być złe. W końcu to jest piwo, <clears throat> które bazuje na drożdżach i słodzie. To nie są chmiele, które mogą się zdegradować bardzo szybko. Powiedzcie mi, co wy myślicie o tym piwie. Ja mam takie trochę mieszane wrażenia. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie.